We Wrześni zorganizowano Targi Twórczych Zawodów, dzięki którym młodzieży zaprezentowano różne oferty kształcenia na poziomie ponadpodstawowym. Wydarzenie przygotowało Wielkopolskie Samorządowe Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego we Wrześni we współpracy ze Starostwem Powiatowym.
Ta impreza, na którą tutaj mamy okazję obserwować, swego rodzaju festiwal twórczych zawodów, to właśnie pokazuje tą odpowiedź na, można powiedzieć, taką schematyczne pojmowanie rynku pracy. Natomiast dzisiaj wchodzą nowe technologie, zawody się zmieniają, stąd potrzeba jakby nowego zdefiniowania często tych miejsc pracy, jak i sposobu wykonywania pracy. I targi tutaj organizowane wspólnie z samorządem województwa i powiatu wrzesińskiego pokazują nową ofertę, a z drugiej strony jakby nowe zdefiniowanie tych samych zawodów, do których jesteśmy tradycyjnie przywiązani. Rynek pracy dzisiaj, można powiedzieć, to jest taka bitwa, która rozstrzygnie o tym, można powiedzieć, następnym skoku cywilizacyjnym, na który oczywiście liczymy. Pierwszym było pozyskiwanie środków z zewnątrz, modernizacja naszego otoczenia, naszych instytucji, naszych firm, a w tej chwili potrzebne jest, można powiedzieć, coś, co jakby wprowadzi nas zupełnie na inny obieg. I takie targi mają właśnie temu służyć.
Targi Twórczych Zawodów zorganizowało Wielkopolskie Samorządowe Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego we Wrześni, którego mam przyjemność być dyrektorem. I razem z moimi pracownikami postanowiliśmy zaprosić do współpracy inne centra i szkoły z powiatu wrzesińskiego oferujące zawód cukiernik, kucharz, architekt krajobrazu, kosmetyczka, fotograf, technik reklamy, mnóstwo, mnóstwo zawodów, które są deficytowe na rynku, które są też piękne, bo o kosmetyczce nie możemy powiedzieć, że nie jest piękna, jest po prostu doskonała. I te zawody zostały dzisiaj zaproszone. Słuchacze tych kierunków, uczniowie tych kierunków oraz nauczyciele przyjechali tutaj pokazać, co potrafią upiec, ugotować, jakie fryzury ułożyć, jaki makijaż piękny zrobić i dodatkowo jeszcze w ramach tych twórczych zawodów mamy konkurs Słowiańska Pani Młoda Kreatywnie. Więc dzisiaj piękne Słowianki zostaną uczesane, ubrane, umalowane, dostaną bukiety, dostaną wianki i nam się zaprezentują.
Technik usług kosmetycznych pozwala nam przede wszystkim zdobyć zawód, ale też uświadomić sobie, jak dbać o skórę, tak? Jak być młodym, jak przedłużyć sobie młodość. Pielęgnacja skóry, no to jest bardzo ważna w naszym życiu. I często, gęsto dziewczyny trafiając w na, tutaj na kierunek technik usług kosmetycznych, faktycznie nie spodziewają się tego, że ten zawód jest taki po prostu oryginalny, taki piękny, tak? Po prostu pracujemy, bo kosmetyka to nie jest tylko kolorówka, tak? Makijaże, to jest też głównie pielęgnacja skóry.
Jest to zawód, który, że tak powiem, cały czas się rozwija i można, dużo osób korzysta z kosmetyki, więc można po prostu i zarobić pieniądze, i dobrze się bawić, i mieć pasję, tak, i się rozwijać. Także zapraszam wszystkich na nasz kierunek, żeby po prostu spróbować, zobaczyć.
Technik hotelarstwa to jest e, zawód dosyć przyszłościowy. Też dlatego wybierałam ten kierunek, myśląc o swojej przyszłości. E, Po techniku hotelarstwie na pewno są bardzo fajne studia e, złączone z gastronomią i hotelarstwem, e, więc jest to dość przyszłościowy kierunek. E, No, nie wspominając o tym, co się stało w dobie koronawirusa, bo trochę podupadł ten kierunek. W hotelu na pewno są różne działy. Jest recepcja, jest e, gastronomia, jest e, służba pięter pokojowe, e, dział techniczny, e, spa różne. E, No na pewno głównym jest recepcja, e, w której no, przyjmuje się e, gości. E, Gastronomia też jest bardzo ważnym e, działem. Wydaje mi się, że no, jednym z najważniejszych razem z recepcją.
W targach wzięło udział dwudziestu pięciu wystawców.